Cześć wam, tutaj Rafał z szukającprzygody.pl. W dzisiejszym odcinku zabieram was do Walencji. Jedziemy tam przesadzić mój ogródek warzywny, który rośnie na dachu. Zobaczcie dlaczego. Kilka miesięcy temu, jak nie miałem co robić, wpadłem na pomysł, że zasadzę sobie troszeczkę nasion. Przeważnie te nasiona przywiozłem z Polski, część to była lokalnych, więc tutaj na dachu naszego budynku w centrum Dumaguete zrobiłem mały ogródek. Zrobiłem taką małą szklarnię i posadziłem troszeczkę warzyw. Największym sukcesem mojego ogródka na ten moment to jest chyba chili, bazylia oraz kilka innych tutaj już tak naprawdę owoców, takich jak jackfruit czy rambutan. Wszystko to sadziłem z pestek, chciałem mieć pewność, że to wyrośnie, że to będzie na pewno moje. No zabawa przy tym była całkiem niezła, bo 3-4 miesiące temu w zasadzie to wszystko zacząłem sadzić i na dzień dzisiejszy sami widzicie, jak to wygląda. Natomiast jest duży problem, ponieważ tutaj na dachu w Dumaguete temperatura jest bardzo wysoka. Jeżeli chodzi o nasiona, no to one rosną, ale zaczyna się problem robić dopiero wtedy, kiedy one już są powiedzmy jakiegoś tam małego rozmiaru i mają rosnąć na większe. Musimy po prostu je przesadzić gdzieś w Walencji, gdzie jest dużo lepszy klimat dla nich, czyli temperatura troszeczkę niższa, dużo większa wilgotność, bo tam po prostu dopiero zaczną rosnąć i będą miały owoce, więc jedziemy do Walencji za moment, bierzemy je w zasadzie chili i inne owoce bierzemy z nami do samochodu i jedziemy tam, żeby to dalej sadzić. Zobaczcie, jak to wygląda. Przetransportowaliśmy wszystkie sadzonki na dół. Teraz tylko trzeba je zabrać do Walencji i posadzić tam gdzieś na działce. Jesteśmy już w Walencji. Tutaj jest działka, na której będziemy sadzić moje sadzonki. No dobra, moje i Krystyny sadzonki, przyznam się wam szczerze. Ale to ja je podlewałem cały czas, więc teoretycznie są moje. Tutaj jest działka Krystyny rodziny. Ona już została ogrodzona nowym płotem teraz. Jeżeli pamiętacie filmik, który nagrałem w zeszłym tygodniu na temat domku do wynajęcia, to ten domek jest właśnie tam, na samym końcu tej działki.
I tutaj mamy zamiar gdzieś posadzić te chili i owoce, żeby zobaczyć, czy będą po prostu lepiej rosły, bo nie wiem, czy tak jak wspomniałem wam wcześniej, że w Dumaguete jest problem po prostu z ciepłem. Jest zbyt ciepło dla nich i one po prostu no, umierają. Kilka mi już drzewek, można powiedzieć, się wykończyło przez to, że było zbyt gorąco. Podlewałem je raz dziennie, dwa razy dziennie, próbowałem mniej podlewać, próbowałem więcej podlewać, wszystko to samo się działo. Nie byłem w stanie tak naprawdę tego kontrolować, ich wzrostu, więc nie wiem, dlaczego tak się dzieje, no ale dlatego ciocia mi wyjaśniła, że najprawdopodobniej przez to, że tam jest po prostu zbyt gorąco. W Walencji jest zawsze kilka stopni niżej, więc tutaj mam nadzieję, że będzie lepiej. Na pewno dam znać za jakiś czas, czy rosną, czy coś się zjadło, czy coś innego. No, ale tak jak mówię, czekamy jeszcze tylko na ciocię, żeby tutaj przyszła. I jesteśmy z Christine tutaj razem. Say hello.
Hello.
Can you say hello normally?
Hello. Hello. Hello.
Hello, hello.
Hello. Hello.
Give me kiss. Why no kiss? A, no i zobaczcie najważniejsze.
Co?
Moja córeczka. W grudniu. Będzie w grudniu. Nie wiem, czy w Dumaguete było dobrze widać moje sadzonki, więc dlatego może wam tutaj pokażę lepiej. O. I teraz tak, zobaczcie, to są drzewka jackfruita. Nie wiem, czy kojarzycie ten owoc, ale jackfruit jest naprawdę rewelacyjny i bardzo prosto go można zasadzić. Wystarczy pestki po prostu wkopać w ziemię i po 2-3 tygodniach wyrastają. Udało mi się chyba, zasadziłem z 15 pestek, które udało mi się gdzieś tam uratować i 3 czy 4 z tego wyrosły, więc naprawdę odsetek jest spory. A to są chili filipińskie. Jak widzicie, już tak naprawdę to nawet ma malutkie chili na sobie, które zaczynają rosnąć. Nie wiem, czy to tak się powinno przesadzać teraz, no ale nie mam innego wyjścia. What do you want?
Dzień dobry. Mamu, tata, babcia, Karolina. Wala, pawan ra.
Dobra, udało się posadzić wszystkie chili. Pewnie za miesiąc dam wam znać, czy to w ogóle się przyjęło tutaj, czy rośnie, chociaż nie widzę przeciwwskazań, żeby to miało nie rosnąć tutaj na Filipinach. Tutaj jest, tak jak mówię, dużo lepsza temperatura, lepsza ziemia, więc to nie jest w doniczkach. Więc to tutaj przeważnie wszystko rośnie, dlatego zresztą takie chili jest właśnie z Walencji, a nie z Dumaguete. Zresztą tak jakby to było logiczne. Ja się muszę niestety zbierać już do Dumaguete, bo klienci tam czekają na mnie i mam kilka spraw do załatwienia. Pamiętajcie, jeżeli interesuje was życie na Filipinach, chcecie zobaczyć, jak to wygląda z punktu widzenia Polaka, który tu już mieszka 5 lat, zapraszam do subskrypcji kanału albo zapraszam na bloga szukającprzygody.pl, gdzie jest ponad 120 artykułów na temat Filipin. Dużo więcej materiałów niż na YouTubie na dzień dzisiejszy, ale to cały czas rośnie. Pozdrawiam was serdecznie z Filipin i do zobaczenia.